Witam Was cieplutko. Na dzisiaj przygotowałam dla Was siedem ciekawostek o gejszach. Pierwsza ciekawostka. Słowo gejsza pochodzi od dwóch kanji, ideogramów, które oznaczają sztukę i osobę. Dlatego właśnie uznaje się je za artystki. Co ciekawe, w tym słowie nie jest określony rodzaj. Pierwszymi gejszami nie były kobiety, ale mężczyźni. Wcześniej nazywani taikomochi byli chłopcami, którzy zabawiali klientów w barach swoim tańcem i sztuką komediową. Druga ciekawostka. Zanim powstał zawód zwany gejsza, była już grupa dziewcząt obeznanych w kulturze, w muzyce. I również one świadczyły usługi seksualne. Shirabyoshi były poprzedniczkami gejsz. Wywodziły się z podupadłych arystokratycznych rodzin. Co ciekawe, ubierały się w męskie stroje, a nawet posiadały szabelkę do obrony. Zwykle ich taniec i śpiew miał zabarwienie erotyczne. Trzecia ciekawostka. W Kyoto powstał pierwszy okiya, czyli dom gejsz. Z początku małe dziewczynki z biednych rodzin zostawały sprzedawane do nauki. Czwarta ciekawostka. Gejsze nie noszą bielizny ze względu na ucisk kimona, który mógłby pozostawić ślady na ich skórze. Zamiast tego wokół pasa zawiązują długi kawałek delikatnej tkaniny zwany koshimaki. Piąta ciekawostka. W celu wydłużenia optycznego twarzy gejsze zazwyczaj golą brwi i rysują je nieco wyżej. Drugą, łagodniejszą opcją jest wyciągnięcia owalnej twarzy Japonki jest w połowie wygolenia brwi i nadania im łuku brwiowego. Szósta ciekawostka. Pas obi do zawiązywania kimona w tamtych czasach zdradzał bardzo dużo kobiecie. Gejsze nosiły obi zawiązane do tyłu, natomiast prostytutki do przodu. Obi zasłaniające piersi oznaczało dziewictwo dziewczyny, odsłaniające jego brak. Siódma ciekawostka. Moda na białą twarz dotarła do Japonii z Chin i została przekazana kobietom z dworu cesarza. Chińczycy używali białego ołowiu Wraz z czerwonymi proszkami w celu podkreślenia kobiecych cech. W osiemnastym wieku wszystkie klasy społeczne, a w szczególności aktorzy, używali tych pigmentów do malowania twarzy. Po pewnym czasie wykryto toksyczność ołowiu i zastąpiono go innymi kosmetykami. I to byłoby na tyle w moich dzisiejszych ciekawostkach. Subskrybujcie po więcej, dajcie lajki. Do usłyszenia. Cześć!